Ty gościu, jak to ma być założone?
No tak, chyba.
Aha, to jakoś chyba źle mam. No dobra, to na różne ujęcia nagramy. Cześć, witam was na dzisiejszym vlogu. U mnie niedzielne popołudnie, u was pewnie wtorek. U mnie wyleciały DH pancy. A to wszystko dlatego, że Instagram zadecydował, że dzisiaj jeździmy na enduro, ale z w pełni dirtową ekipą. Dzisiaj latamy z Pchełą, z Czabanem i z Soczkiem.
Tam.
Oczywiście są enduraki, jest i mój Oktanik. No i co? No i zbieramy się, koła dodmuchane, to lecimy do lasu i widzimy się na trasie. Dobra, pierwszy podjeździk. Jedziemy do góry, no żeby potem zjechać na dół, nie? I co, gotowi powoli na pierwszy zjazd?
A jak? Tak jest.
No, to lecimy na dół. No dawaj, cyk, cyk, cyk. Dobra, Pcheła, gonicie. Pyk. O, już błotko. Ło, ho, ho. Pyk. Pyk. A, gdzie te bandy? Pyk. Pyk, po bagnie największym. To dawaj do końca, Pcheła. O, to było z dziurą. I butelka śmieciarze. Hop, o. To hamowanie, o drzewko. Pyk. Ło. A, zakręci. Pyk. Ło, ile tu jeszcze? Koniec. Ej, cyk, przeżyliśmy. No, ciekawe jak miałem kamerę ustawioną.
O, ale uciekliście.
Soczka mamy, a Czaban gdzie? Czaban nie przeżył? Przeżył, jest Czaban.
O, o.
Melduję, że wszyscy przeżyli. Dobra, my tu gadu gadu, a samo się nie podjedzie.
Nie po to małpy zeszły z drzew, żeby podjeżdżać.
Dawaj, dawaj, nie maruś.
Jednak wyjątek potwierdza regułę.
Jeszcze jednego i mamy to. Cyk. Widzimy się na górze, panowie. Jak tam wrażenia po pierwszym zjeździe?
To jak ty jedziemy w pociągu, to nie możesz tak zadupcać, bo ciebie się nie da dogonić. 2,9 to jest nieludzkie.
Dobra, teraz będziemy jechali nie tam, tylko tu środkiem, czyli tego step downa, tak?
Tak.
I tu...
Później tu, tak?
Aha.
Tak. No.
I co? I to jest niby rampage, tak?
Aha, ciekawe czemu. Cyk, cyk, cyk. Ruchu nie ma, to mnie nikt nie rozjedzie pod prąd. Dobra, szkiełko przetrzemy, myk-myka obniżymy i walimy rampage. To co, Pcheła pierwszy, Oskar dawaj za mną, ale ten, nadążaj.
Dobra, ale pamiętaj, wielkie koło to wielka odpowiedzialność, więc nie zadupcaj.
To wielka moc, a nie odpowiedzialność. Cyk. O, ciaśniutko. Mr. Downik. Ło, kawał lodu. To? Dobre. Oskar, jak trzymałeś tempo?
O, było blisko.
To gitara, to myk, myk i do góry.
O.
I z linia Rampage byłaby całkiem spoko, gdyby bandy chociaż trochę przypominały bandy, ale nie ma co wybrzydzać. To co teraz?
Teraz w górę trzeba cisnąć lasu.
Endurką.
Endurko. I co tam?
Tam słonie w ogóle słychać.
Czyli wychodzimy z łopaty DH, tak jest?
Tak, teraz uciekamy na prawdziwe enduro.
Jak, Oskar? Spodobało ci się podjeżdżanie?
Wiesz co? Nie bardzo.
Jak nie bardzo. Widzę, że dobrze ci idzie.
A lubisz, jak ci się dupa poci? Bo ja nie.
Pcheła daleko jeszcze? Oskar daleko jeszcze?
Nie wiem.
Czaban daleko jeszcze? Ty? I co teraz?
Teraz jedziemy petardę.
Dobra, to prowadź, jadę za tobą.
Dobra, gotowi wszyscy?
To myk, myk na dół, przerzuta. I dawaj, trzymam tempo. Pyk. O, zmiana kierunku? O, i cyk. O, ło, łoś. Ło, ciasno. A! Dawaj, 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 dawaj. No, ja zaufam. I cyk. Ło. Cyk. Cyk. Ło, i znowu. A źle pojechaliśmy, mieliśmy chyba tam walić.
Nie, nie, nie.
Tu?
Zaraz zobaczysz.
Dobra, zaufam. Cyk. O, o, o.
O, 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 o.
O, fuck. A, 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 a.
No, było szybko, było szybko.
Dobra, to dalej.
Ło. I co tutaj mamy? Co tutaj mamy, panowie?
Rower.
O, korzonki, o, usał. Cyk, myk, myk do góry. Pedałujemy. Oskar prawie leżał. Ej, znowu błoto. Co tu mamy? Widoczek w nagrodę.
No powiem wam, że myślałem, że jadę na petardę, ale już było za późno
Aha, czyli to była jednak autostrada, nie petarda.
i pojechaliśmy na autostradkę.
Dobra, bez znaczenia. I co, Oskar? Podjeżdżanie już cię pokonało?
Nie no, mówiłem, że nie po to małpy zeszły z drzew, żeby podjeżdżać, no. Ile można.
Mhm. A ty, Czaban, co?
Nie pokonały.
Zjeżdżanie zabiło? A, kapcia tam macie. Pierwsza ofiara zjazdu. Dobra, już wiecie co i jak?
No były małe problemy z nawigacją i zamiast na petardzie wylądowaliśmy na autostradzie, ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. I teraz dzięki Trailforksowi wiemy już, że mamy jechać tu, a nie
Tam mamy jechać.
Tam? Tam.
albo tam. No w każdym razie pojedziemy na inną trasę na pewno teraz.
Albo tam. No, nawigatorzy pierwsza klasa.
Tu.
Dobra, byle w dół. <laughs> Dobrze, dawaj. O, kurwa, zajebiście. O, <laughs> a, hamulce poszły w ruch. Cyk. O, pyk. A! O, fajnie. Pyk, myk, myk do góry. Przerzutka w dół. Pedałujemy. Pyk.
Wiecie co?
O!
Jak tu ostatnio byłem, to nasz kolega Grzesiek Spyra był tu na rowerze dirtowym z jednym hamulcem i nie mam pojęcia, jak on to zjechał.
Ja też nie, ja też nie. No i znowu widoczek w nagrodę.
Ja na fullu w niektórych miejscach miałem grubo.
Nie no, już ciaśniutko było.
Nie no, ale fajnie, fajnie. Ty, co teraz?
Wolski flow.
Wolski Flow, ale to jest trasa taka?
Tak.
Aha.
Wolski flow.
Dzisiaj cały dzień mamy Wolski Flow.
Nie po to enduracza kupiłeś, żeby podprowadzać rower pod górę. Tylko miał sam jeździć, nie?
O, tylko silnika nie ma.
<laughs> No to dopiero po 50 dozwolone.
Lepiej powiedz, kiedy nogi ogoli.
Oskar, przypominam, że jeździłeś w kondonie na szosie.
No tak było, tak było.
Proszę tu nie wywlekać brudu przeszłości.
Cyk do śmietnika. Rower bierzemy, jedziemy.
To dawaj, Oskar, teraz.
Dobra, to jaka linia teraz? Wolski Flow. Słuchajcie, bo z Oskara nawigacją to średnio bywa. Szczególnie za granicą.
Mogę cię puścić, kolego, na
Dawaj, dawaj, dawaj przodem. Dawaj tam przerzuteczkę. O kurde, co tu się dzieje? O! Cyk. O nie no, z jednym hamulcem to by to nie przeszło. No i co, to koniec? Spoko, że wszystkie się sprowadzają do jednego punktu widokowego.
Słowo flow <laughs> nie powinno być użyte w nazwie tej trasy.
Zdecydowanie Wolski Flow mało ma wspólnego z Flow. A teraz chyba wracamy na łopatę DH, bo Czaban robi dętkę, więc akurat my tam
Na razie łopata UH. Uphill.
Tak, wiadomo, teraz troszkę pod górkę, potem łopatę DH, a potem zobaczymy. Tak sobie podjeżdżamy, a ja muszę pchełę tego zawodnika tam pochwalić, bo wszystkie podjazdy zalicza na siodełku, pedałując pod górę.
Ale ja wam powiem, jaki jest sekret.
Nie to co ten.
Ponieważ Pcheła ma budowę Lakondegaja i taki człowiek ma tyle siły co ja, ale waży 20 kilo mniej i stąd jest ta moc podjazdu.
No i wszystko jasne, moi drodzy. Idziemy. Ty to co, od razu stąd walimy łopatę całą DH, czy jak?
Ten rampage, step down możemy stąd od razu.
Aha, dobra, dawać.
Jednak te opony do traktora generują spory opór.
Wiesz co, ja myślałem, że z moimi oponami będzie gorzej, a nie jest tak źle. No ani raz nie leżałem przez opony. Przez opony, żeby nie było, że w ogóle nie leżałem. To aż wstyd by było, nie? Jechać raz na rok na endurko i nie leżeć. Tak?
Dawajcie całość! No.
Ło, całość, całość?
Dawaj całość!
Dobra. Na odcinek to już...
Pyk! Cyk się chłopaki rozdzielili. Dobrze się przecięli. Pyk. Omijam błotko. Aha, całość, całość. I pyk. Ło, dobrze było. Ale dobrze się tam przecięliście. Cyk. Cyk, ale ten...
No trochę się bałem, że się zderzymy.
Po tych kilku zjazdach,
Ja tylko słyszałem, że coś za mną jest.
Ale po tych kilku zjazdach teraz tutaj zupełnie inne flow. Dużo fajniej, fajnie.
O. A aż tak blisko było?
Uff. I co, chyba koniec, chłopaki, nie?
Ja już dość.
No ja to już co?
Dobra. Zjedziemy pod auto, tam kilka słów podsumowania. I będziemy kończyć. Stepka, mówisz po trójce tam na tym? Step-upiku na koniec. Taki step-upik. Cyk. Działa, działa.
Nie bije ta hopka za dobrze.
Dobra, zobaczymy, co to jest.
Ona ma zły kąt.
Nawet działa, jako chopa działa. Cyk, samobójca jeden jest. Teraz zobaczymy, co Pcheła pokaże. No, też jest. To teraz Pcheła, dawaj trójkę. Dobra, ja próbuję, tylko nagraj ktoś. Dobra, pojadę troszkę szybciej, najwyżej przyhamuję. Lepiej przelecieć niż nie dolecieć, tak myślę. Cyk! Bez dobicia nie ma życia. Ale mamy to z pierwszej próby. 360 na 2,9. Dobre jest. Ale robię jeszcze raz.
To dawaj, Pawełku.
No i teraz klasa.
No, jak przystało na zawodnika dirtowego.
No zobaczymy, czy Czaban dołączy do klubu Suicide'a. Yo! <laughs>
I do fury. Dobra, co, to pojeździliśmy. Na dzisiaj to koniec, tak myślę. Ja padam, wy jak, zmęczeni?
No jak?
No, ja tak samo.
No, ale chyba spoko. No, na co dzień to zdecydowanie nie jest to, za niskie bandy.
<laughs>
No, nie wszystko jest takie super flow i super komfortowe, ale jak na gościnne występy raz na jakiś czas to mega spoko, polecam każdemu. Nie, ale co innego miałem mówić? Miałem mówić o Q&A. Po ostatnim vlogu pisaliście, że chcieliście, no i jak najbardziej będzie. Umówmy się tak, że w momencie, kiedy oglądacie tego vloga, wlatuje do mnie na story ta naklejka z pytaniami, gdzie możecie zadawać pytania i na podstawie tych pytań zrobię Q&A. A dzisiaj to już wszystko. Tyle Pawła w wersji enduro, tyle dirtowców w wersji enduro i widzimy się w kolejnym vlogu.